Zdecydowanie w półfinale nie biega się na czasy, tylko na miejsca, bo taki był mój cel, żeby walczyć do samego końca o to drugie miejsce właśnie, bo od początku nie ukrywam, że wiedziałam, że Libania jest świetnie przygotowana. Biegałam z nią w tym sezonie, także wiem, jak biega, tym bardziej, że jest mistrzynią Europy sprzed 2 lat, także ciężko mówić, że nie była tutaj jedną z faworytek, tym bardziej, że biega z imprezy na imprezę bardzo, bardzo szybko. Także po cichutku, mimo że miałam czwarty wynik w serii, liczyłam właśnie na tą walkę o to drugie miejsce. I tak też od samego początku starałam się zrobić, żeby biec swoje i no, krótko mówiąc, nie podpalać się. Tym bardziej, że ruszając, dobiegłam na dwusetkę, Ukrainka już była przede mną, a była na torze wewnętrznym obok mnie, także wiedziałam, że ruszyła bardzo mocno, ale starałam się biec swoje i nie sugerować się nią, bo wiedziałam, że może się to dla mnie po prostu na końcu źle skończyć. I starałam się biec od początku do końca swoje. Tak też zrobiłam, udało się wywalczyć drugie miejsce. Rekord życiowy, no nic więcej chyba nie mogłam zrobić. Myślę, że dałam z siebie wszystko. No i kibice to potwierdzą. No, uważam, że to jest rewelacja. Nie przypominam sobie od kilku dobrych jakichś mistrzostw, żeby taka sytuacja miała miejsce. Dlatego ogromnie się cieszę i pokazujemy tym, że jesteśmy świetnie przygotowane i do tych mistrzostw Europy, i do nadchodzących igrzysk w Rio. Patrycja też jest świetnie przygotowana, bo pokazała to i w eliminacjach, i w półfinale, bo wyniki są naprawdę niezłe. Także myślę, że sztafetą postraszymy inne kraje. <laughs>